Witam w dzisiejszym filmiku. Chciałem przedstawić Wam dzisiaj grę War Rock. Co to jest? Jest to gra koreańskiej firmy, FPS, dość ciekawe. Mamy tutaj kilka trybów. Close Quarter Combat. Są to podzielone na rundy, tak jak znacie z wielu gierek, chociażby jak z Combat Arms. Mamy Urban Ops. Możliwość mapek wielkich z pojazdami oraz Battle Group. Są to mapki największe, posiadające najwięcej pojazdów i mogących pomieścić najwięcej graczy, oraz mapki ostatnie. Są to mapki, gdzie wszyscy gracze łączą się, by walczyć z zombiakami. Krótkie przedstawienie. Mamy możliwość także zmiany broni oraz posiadamy kilka klas, czyli mechanik, medyk, który ma możliwość uleczania innych graczy ze swojej drużyny, snajper, zwyczajny żołnierz, w tym przypadku nazywa Salut, i Heavy Trooper, czyli osoba, która potrafi niszczyć czołgi, samoloty i tym podobne różne pojazdy. Chcę pokazać wam jedną z rundek Urban Ops. Gra jest dość fajna, lecz znajduje się w niej kilka różnych wad. Chociażby jest wiele broni, których nie można posiadać, gdyż trzeba być memberem, wykupić sobie. A no niestety nie każdy ma taką możliwość, zresztą jest to koreańska gra, więc nie jest łatwe połączenie z nią. Ale prezentuje się dość dobrze. Ściągnąć tak naprawdę nie jest trudno, choć czasami niektóre słabsze komputery mają problemy z tym, ale zawsze są filmiki na YouTubie, jak sobie z tym poradzić. Proszę bardzo. Możemy sobie wybrać klasę na początku każdej rundy. Ja teraz tutaj wybiorę medyka. Proszę bardzo, można sobie pokręcić i tym podobne. Jest to bardzo dość ciekawa gra, bo na przykład w pojazdach można usiąść z kilkoma osobami. Nie, nie, graficznie prezentuje się dość dobrze. Tutaj widzimy helikopter sterowany przez innego gracza. Dość dobrze się gra. To mamy kilka rodzajów pojazdów. W tym przypadku teraz jadę czołgiem. Gra polega głównie na przejmowaniu baz. Każdy chyba wie, o co chodzi. Na mapie są na razie nieprzejęte bazy i drużyny przejmują bazy, w których mogą się oddradzać. Właśnie przeciwnik przejął bazę. Wadami gry. Jakie tutaj są wady gry? Często jest bardzo wielu hakerów. Jest to jedna z wielu wad tej gry. Hakerzy mogą z jednym hakiem utrzymać się nawet przez 2 tygodnie.
Oprócz hakerów jest tutaj bardzo wiele, można by powiedzieć, na przykład lagów, bugów. Wiele razy mapki się ścinają. Oj, co ja zrobiłem? Wiele razy mapki się ścinają. Są bugi, ale wymienimy też trochę plusów. Duża różnorodność broni, po pierwsze. Realistyczna gra. Jeju, o, czołg wroga. Co tu jeszcze można powiedzieć? Dość dobrze się prezentuje, tylko często osoby wyrzucają samych graczy z powodu złego ratingu. No, czyli statystyk. No, nie zawsze jest coś dość dobre. Jak tu wam przybliżyć tą grę? No, gracz ma, jak w każdej grze, możliwość szybkiego biegu, tym podobnych, granaty, i różne takie. W sumie to jest ogólnie przedstawiłem wam całą sytuację, teraz polatamy helikopterem. Gra jest dość bardzo dobra, dość. Jest wiele mapek, chociażby dużo graczy, można wiesz, także spotkać wiele Polaków. Gra jest co jakiś czas ulepszana ciągle, więc ciągle czuć świeżością, można powiedzieć. Czuć świeżością. O, mamy czołg. I bombardujemy. No, dziwnie się nazwałem Big Mamut, wiem. No, ale niestety. No, a teraz możecie sobie popatrzeć na grę. Zaraz pobiegam piechotą, że tutaj mam jakiś... Aj, ja nie umiem latać. Aj, nie umiem, nie umiem. Często da się właśnie, na przykład tak jak teraz robię, wyskoczyłem poza mapkę i oszukuję, można by powiedzieć. Często tak się zdarza, na przykład wykorzystują to snajperzy. Jednak gra jest, no, dość mało popularna, znaczy robi się sławna po pewnym czasie, ale no niezbyt dużo ludzi, znaczy dużo ludzi z Anglii i tym podobnych, ale znaczy Polaków jest tak średnia ilość. Bardzo trochę to boli, bo jest no dość dużo Polaków, ale nie ma polskiej wersji. Dobrze, teraz pokażę wam, jak wygląda na tych podstawowych Close Quarter Combat. Tutaj mamy małe mapki na rundki. No to zobaczmy sobie jakąkolwiek, jakoś sobie. O. To tutaj akurat patrzę. No takie jest okno do czekania w tym przypadku. Można ustalić, że mogą wchodzić tylko osoby z danym poziomem, z danym poziomem internetu i tym podobne. No co tu jeszcze pokazać? A, w grze jest też możliwe zdobywanie kuponów. Za każde pół godziny zdobywa się kupon, za które kupony można wymienić za broń. No dość fajna opcja.
A zagrajmy może na iChannel, by pokazać wam, jak się gra w zombiaki. Wszystko zajęte. Nie, jest to dość bardzo rozchwytywana forma gry. Dużo ludzi w tę gra. No, weźmy. Musimy chwilę poczekać. Czasami dość mi się to nie podoba, kiedy na przykład wchodzi bardzo dość słaby poziom, gracze wyrzucają go po prostu z rooma, jak to nazwać, bo to się nazywa roomy, pokoje. Dlatego, że ma po prostu słaby poziom, ale może grać dobrze. Więc to jest dość takie słabe. No i oczywiście zapomniałem wspomnieć, oczywiście są takie, jakby, jak na plemionach są plemiona, tak samo tutaj są klany. Klany toczą ze sobą wojny i tym podobne. Ludzie, którzy grali w Combat Arms chociażby wiedzą, o co chodzi. Ta gra pójdzie praktycznie chyba na każdym komputerze. Na każdym. Jest dość dobra. O, a zobaczcie, teraz mamy przykład. Gracz założył room i w ogóle nie startuje. No, to chodźcie, my założymy. Tak się tworzy. No nie jest to trudna gra na początku do opanowania. Nie, nie. Właśnie, możemy wybrać na przykład na zombiaka kilka trybów. Albo się bronimy, albo musimy bronić wieżyczki, można by powiedzieć. To weźmiemy sobie może to. Czekamy. No, tutaj można zapraszać, wyrzucać, wychodzić. No, dość dużo opcji. To, a może jeszcze, albo na Battle Group mamy, jest wiele ilość map, bardzo dużych map. To na pewno odpowiada każdemu graczowi, no bo każdy chciałby poruszać się po wielkim terenie, wiele samochodów. Albo mamy na przykład, tworzą, autorzy tej gry, tworzą różne mapki, na przykład taka jak ta. Musimy zniszczyć bramę, generator, a potem jeszcze jeden generator. No to jest, takie mapki są dość ciekawe, bo przerywają tą monotonność gry i robią coś nowego. Że chce się grać po prostu. To zaraz wam się pokażę, jak to wygląda. No, chciałbym polecić tę grę, jednak obawiam się, że już muszę kończyć jednak, gdyż nie wiem, czy mi tam będę mógł wstawić na YouTube jakieś tam limity, ja się tam nie znam. Więc no dobrze, do zobaczenia. Mam nadzieję, że gra się wam podoba, subskrybujcie i tym podobne. Cześć!